Widzisz ją przechodzącą korytarzem w firmie. Nienagannie skrojony garnitur, drogie szpilki, makijaż jak z okładki magazynu. Ale potem włosy się poruszają i wszystko się rozpada. To jak plastikowa ramka wokół arcydzieła. A co gorsze? Lustro w twoim domu opowiada tę samą historię o tobie. Bo tanie włosy cię zdradzają. Nie ukrywają tego. Krzyczą o tym. I nawet jeśli nikt nie powie ci tego prosto w twarz, wszyscy to zauważają. O tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Jestem Karol, mam czterdzieści lat, a na moim kanale Lukratywna Elegancja uczę kobiety rozszyfrowywać wizualne kody kobiet, które budzą zazdrość. Nie chodzi o posiadanie pieniędzy. Chodzi o to, żeby wyglądać, jakbyś należała do świata, w którym pieniądze są tylko detalem. Więc jeśli chcesz nauczyć się przekształcać swoją elegancję w coś lukratywnego, subskrybuj kanał teraz, aktywuj dzwonek i zostaw like, bo to, co ci dzisiaj opowiem, może całkowicie zmienić sposób, w jaki jesteś postrzegana. Pozwól, że ci coś powiem. Obserwatorka napisała do mnie w zeszłym tygodniu, że poszła na rozmowę kwalifikacyjną do luksusowego butiku. Nienagannie ubrana, prawidłowa postawa, perfekcyjne C V. Ale kierowniczka, kobieta z wytrenowanym okiem, nie potraktowała jej poważnie. Wiesz, co powiedziała później, po godzinach pracy do pracownicy sklepu? Wyglądała zbyt wymuszenie. Włosy nie pasowały. Czy to okrutne? Tak, ale to jest prawdziwy świat. I właśnie dlatego musisz zrozumieć to, czego cię teraz nauczę. Czy wiedziałaś, że niedawne badanie branży luksusowej wykazało, że włosy odpowiadają za trzydzieści pięć procent pierwszego wrażenia wyrafinowania? Więcej niż ubrania, więcej niż makijaż. To włosy odróżniają osobę, która płaci trzysta euro za strzyżenie, od tej, która płaci trzydzieści. A oto sekret, którego nikt ci nie mówi. Nie chodzi o wydawanie więcej. Chodzi o wiedzę, co zrobić z tym, co masz. Włosy są jak cenna porcelana. Jeśli są wyszczerbione na brzegu, nie ma znaczenia, jak drogie są. Tracą wartość na stole. A ty tego nie chcesz. Nie zasługujesz na to. Więc przejdźmy od razu do sedna z siedmioma błędami, które niszczą twój wizerunek i rozwiązaniami w pięć minut, które wszystko naprawią. Błąd. Kolor. Ach, kolor. Zbyt mocno zaznaczone pasma. Ten utleniony pomarańczowy blond, ciemny odrost zaznaczający dwa centymetry wzrostu. To nie jest tylko brzydkie. To billboard mówiący: nie mogę utrzymać swoich włosów. Bogate kobiety nie poprawiają odrostu co dwa tygodnie. Wybierają odcienie, które rosną z godnością. Spójrz na Zendaję, kiedy stała się blondynką w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na tournée prasowe Challengers. Odcień? Miodowy blond, kremowy, bez oczywistego zaznaczenia. Kiedy urósł, nadal wyglądał zamierzenie. To strategia, nie szczęście. Już Rihanna wybrała ten blond po narodzinach drugiego dziecka, ale zauważ, nie poszła na krzyczący platynowy. Poszła na złote odcienie, które wyglądały jak naturalne światło.
A kiedy wróciła do czerni, poszła na czerń tak głęboką i błyszczącą, że wyglądała jak świeży atrament. Intensywna czerń, jak to teraz nazywają. Rozumiesz różnicę? Bogata kobieta nie chce, żebyś zauważyła wysiłek. Chce, żebyś pomyślała, jakie szczęście urodziła się taka. Dlatego odcienie dwa tysiące dwudziestego piątego roku są o wyrafinowanej neutralności. Drogie espresso dla brunek, waniliowy blond dla blondynek, blonde dla tych, którzy nie chcą zobowiązania, ale chcą wyglądać, jakby je mieli. I najważniejsze, odcienie zimne lub lekko ciepłe, nigdy pomarańczowe. Żadnej źle zrobionej miedzi. Jeśli nie masz budżetu na poprawianie co miesiąc, wybierz kolor bliski twojemu naturalnemu odcieniowi i poproś o delikatne balayage. Nie to ombre z dwa tysiące piętnastego roku, które wyglądało, jakbyś zanurzyła włosy w wybielaczu. Dyskretne balayage, malowane ręcznie, które udaje, że słońce wykonało pracę. Claire Underwood w House of Cards? Zauważ, jak jej kolor jest zawsze neutralny, zawsze nienaganny, zawsze wyglądający, jakby nie potrzebował konserwacji. To poziom, który chcesz osiągnąć. Błąd? Strzyżenie. Jeśli twoje włosy mają zbyt cienkie końcówki, postrzępione, warstwy, które wyglądają, jakby zostały zrobione z zamkniętymi oczami, krzyczysz salon dzielnicowy bez przeszkolenia. Wiesz, dlaczego Sofia Richie Grainge zawsze wygląda drogo? Bo jej cięcie jest proste, czyste, precyzyjne, bez ozdobników. Proste cięcie to kod statusu. Kiedy Hailey Bieber zmieniła się na ten kolor espresso brązowy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i utrzymała proste cięcie do ramion, nie tylko zmieniała swojego looku. Mówiła, należę do innego poziomu. I spójrz, pozwól, że będę z tobą szczera. Byłam kobietą z postrzępionymi włosami myślącą, że jestem nowoczesna. Już wychodziłam z salonu z pasmami, które wyglądały, jakby zostały zrobione z miętą folią aluminiową. I to, czego się nauczyłam, płacąc drogo czasem i poczuciem własnej wartości, to że eleganckie włosy to te, które umiesz utrzymać. Nie te, które salon daje ci na trzy godziny. Dlatego jeśli chcesz wyglądać bogato, obetnij końcówki. Naprawdę. Co sześć tygodni. I poproś swojego fryzjera o proste cięcie lub delikatnie warstwowe, nic zbyt postrzępionego. Bo cienkie końcówki nie mówią, że jesteś nowoczesna. Krzyczą, że nie masz czasu i kierunku. A kobiety takie jak Katrin, księżna Walii, które zawsze wyglądają nienagannie, nie mają postrzępionych końcówek. Nigdy. Mają cięcia, które utrzymują formę, które wyglądają drogo nawet gdy rosną. Błąd, i ten jest subtelny, ale rujnuje każdy look. Złe akcesoria. Kolorowa gumka do włosów? Nie. Te czarne gumki z targu, które zostawiają ślady? Zdecydowanie nie. Widoczna wsówka we wkoku? Nigdy. Błyszcząca plastikowa opaska? Proszę. Elegancka kobieta używa matowych spinek z acetatu. Gumek owiniętych własnymi włosami lub w neutralnych odcieniach. Koka zrobionego techniką, nie w pośpiechu. Widziałaś, jak Sophie Turner pojawiła się z tym nienagannym longbobem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bez żadnych krzykliwych akcesoriów? Bo rozumie, że mniej znaczy więcej. Dlatego jeśli zamierzasz związać włosy, używaj wysokiej jakości spinek. Tych z brązowego lub beżowego acetatu, które nie krzyczą kupiłam w supermarkecie.
I niski kok. Zawsze. Wysoki kok jest na gimnastykę. Niski kok jest na elegancję. Pomyśl o Caroline Bessette Kennedy. Ten jej niski kok był podpisem. Prosty, perfekcyjny, ponadczasowy. Błąd. I tutaj większość z was się rozpozna. Wykończenie. Już widziałaś tę kobietę z włosami tak wyprostowanymi, tak przyklejonymi do skóry głowy, tak pełnymi lakieru do włosów, że wyglądają jak kask. Właśnie. To estetyka balu maturalnego z dwa tysiące piątego roku. To nie elegancja. To zbyt widoczny wysiłek. Źle wykończone włosy są jak noszenie wysokich obcasów i szuranie nogami podczas chodzenia. Myślisz, że jesteś elegancka. Ale świat widzi odwrotnie. Wyrafinowane kobiety mają włosy, które wyglądają lekko nierobione, jakby tak się obudziły. Oczywiście nie obudziły się tak. Spędziły czterdzieści minut na nienagannym blowoucie. Ale sztuczka polega na tym, żeby to wyglądało łatwo. Więc oto szybkie rozwiązanie. Po wysuszeniu włosów nigdy, przenigdy, pod żadnym pozorem nie używaj nadmiaru musu lub mocnego sprayu. Użyj lekkiego leave-in, oleju na końcówki i zakończ subtelnym sprayem nabłyszczającym. Nie tym plastikowym połyskiem. Połyskiem, który wygląda jak zdrowie. Znasz włosy Sabriny Carpenter? Ten objętościowy, ale luźny blowout z ruchem? Właśnie to. Wygląda naturalnie, ale nie jest. To technika. I osiągniesz to w domu, jeśli wiesz, co robić. Duża, okrągła szczotka, suszenie suszarką skierowaną w dół, zakończenie zimnym powietrzem, aby zapieczętować kutikule. Gotowe. Właśnie zaoszczędziłaś dwieście euro na salonie. Bo włosy, które błyszczą bardziej niż kolczyk, sprawiają, że wyglądasz bogato, nawet nosząc białą koszulkę. Błąd najczęstszy ze wszystkich. Puszenie się, tłusty odrost i suche końcówki jednocześnie. Brzmi sprzecznie, ale jest bardzo powszechne. I jest okropne, bo zdradza brak dbałości. Oto szybkie rozwiązania w pięć minut, które działają. Na puszenie się szczotka z naturalnego włosia. Przeciągnij przez suche włosy od korzeni do końcówek codziennie. To redystrybuuje naturalne oleje i wygładza kutikule. Na tłusty odrost suchy szampon. Ale uwaga, nie ten, który zostawia białe pozostałości. Wybierz taki z matowym, przezroczystym wykończeniem. Nakładaj tylko na odrost, masuj opuszkami palców, wyszczotkuj. Dwie minuty. Na suche końcówki. Lekki olej, dwie kropki. Rozetrzyj w dłoniach, nałóż tylko na końcówki. Nigdy na odrost. Teraz porozmawiamy o tym, co naprawdę oddziela cię od kobiet, które wchodzą do pomieszczenia i wszyscy odwracają głowy. Nie chodzi tylko o naprawienie błędów, chodzi o zrozumienie pełnego kodu. I dokładnie dlatego stworzyłam mój kurs Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo. Bo po latach studiowania wizualnych, behawioralnych i społecznych kodów bogatych kobiet, zauważyłam coś. One nie są tylko bogate. Wiedzą, jak wyglądać bogato.
I to zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki jesteś traktowana w sklepach projektantów, jak jesteś postrzegana na wydarzeniach, jak jesteś szanowana w pracy, jak jesteś odbierana w restauracjach, w podróżach, na ważnych spotkaniach. Kurs uczy dokładnie tego. Szczegółów, których nikt ci nie mówi, ale które robią całą różnicę. I teraz jest w promocyjnej cenie wprowadzającej, ponieważ lekcje są udostępniane stopniowo. Gdy tylko kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej ceny bez żadnego rabatu. Więc jeśli naprawdę chcesz zrozumieć, jak przekształcić swój wizerunek i być postrzeganą w całkowicie inny sposób, to jest Twoja szansa. Link jest w opisie. Wykorzystaj to. Bo elegancja nie polega na wydawaniu więcej. Polega na wiedzy. Błąd? Nie dbasz o skórę głowy. I to jest ogromny problem, bo zdrowe włosy rodzą się ze zdrowej skóry głowy, ale większość kobiet dba tylko o końcówki. Błąd. Zainwestuj w peeling do skóry głowy. Używaj go raz w tygodniu. Masuj skórę głowy opuszkami palców podczas mycia szamponem. To stymuluje krążenie, dostarcza składniki odżywcze do mieszka włosowego, poprawia wzrost. Brzmi trywialnie? Nie jest. Kobiety, które mają te błyszczące, grube, zdrowe włosy, nie mają tylko szczęścia genetycznego. Dbają o korzeń. Angelina Jolie, kiedy chciała wyglądać jak matka międzynarodowej elity w latach po rozwodzie, włosy stały się jej cichym podpisem. Zawsze nienaganne, zawsze błyszczące, zawsze z tą zdrową objętością przy odroście. To nie jest przypadek, to inteligentna pielęgnacja. Błąd? Nie inwestujesz w ochronę termiczną. Za każdym razem, gdy używasz prostownicy, lokówki, suszarki bez ochrony termicznej, dosłownie spalasz swoje włosy. Smażysz kutikule, tworzysz rozdwojone końcówki, a uszkodzone włosy nigdy przenigdy nie wyglądają drogo. Więc oto złota zasada. Przed jakimkolwiek gorącym narzędziem ochrona termiczna. Zawsze. To nie podlega negocjacji. I spójrz, nie musi to być najdroższy produkt na rynku. Musi tylko mieć silikon w formule, który tworzy tę warstwę ochronną. Spryskaj, pozwól wyschnąć, dopiero wtedy użyj ciepła. Twoje włosy ci za to podziękują. Złe włosy unicestwiają nawet właściwą marynarkę. Pamiętaj o tym. Teraz spójrz na coś interesującego, co odkryłam, badając do tego filmu. Czy wiedziałaś, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku rynek luksusowej pielęgnacji włosów ma osiągnąć trzydzieści pięć miliardów euro? Wiesz dlaczego? Bo ludzie w końcu zrozumieli, że włosy są inwestycją. To nie powierzchowna próżność. To sposób, w jaki jesteś postrzegana zawodowo, społecznie, romantycznie. Badanie Uniwersytetu Yale wykazało, że kobiety z dobrze pielęgnowanymi włosami są postrzegane jako bardziej kompetentne, bardziej godne zaufania, a nawet bardziej inteligentne. Czy to niesprawiedliwe? Może? Czy to rzeczywiste? Absolutnie. I wiesz, co jeszcze odkryłam? Trendy dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystkie wracają do tego, o czym zawsze mówiłam na kanale.
Cichy luksus. Żadnych krzykliwych kolorów, żadnych ekstrawaganckich cięć. Wszystko o cichym wyrafinowaniu. Bubble bob, ten zaokrąglony bob z delikatną objętością. Długie, proste cięcie z minimalnymi warstwami, neutralne odcienie jak płynny brąz, old money blonde, drogie espresso. Wszystko, co szepcze klasę zamiast krzyczeć o uwagę. Gigi Hadid obcięła włosy w szykownego boba w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i wywołała falę próśb w salonach na całym świecie. Kylie Jenner zrobiła to samo, wracając do ery King Kylie z platynowym bobem. Ale zauważ, nie chodzi o kopiowanie. Chodzi o zrozumienie zasady, czyste cięcia, neutralne kolory. Wykończenie, które wygląda łatwo, ale nie jest. Naturalny ruch, zdrowy połysk. To oddziela drogie włosy od tanich włosów. Elegancja zaczyna się przy korzeniu i kończy w dobrze zrobionym koku. I oto informacja, której prawdopodobnie nie znałaś. Włosy z połyskiem są postrzegane jako o sześćdziesiąt procent zdrowsze wizualnie niż włosy bez połysku, nawet jeśli mają tę samą strukturę. To oznacza, że możesz mieć technicznie zdrowe włosy, ale jeśli nie mają połysku, wyglądają uszkodzone. A włosy, które wyglądają uszkodzone, nigdy nie wyglądają drogo. Dlatego produkty jak gloss, spray nabłyszczający, lekkie oleje są tak ważne. Tworzą optyczną iluzję zdrowia. A w elegancji percepcja jest wszystkim. Pozwól, że ci coś powiem, czego nikt nie mówi. Są kobiety, które wydają pięćset euro na strzyżenie i wychodzą z salonu wyglądając na milion euro. Ale w dwa tygodnie już mają puszenie się, suche końcówki, tłusty odrost. Wiesz dlaczego? Bo nie wiedzą, jak to utrzymać w domu. A są kobiety, które wydają osiemdziesiąt euro, ale wykonują właściwą pielęgnację, używają odpowiednich produktów, a włosy pozostają nienaganne przez tygodnie. Kim wolisz być? Tą, która wydaje dużo i nie utrzymuje, czy tą, która wydaje strategicznie i zawsze wygląda nienagannie? Więc podsumujmy wszystko, czego nauczyłaś się dzisiaj, bo chcę, żebyś wyszła stąd wiedząc dokładnie, co robić. Pierwszy błąd – źle zrobione strzyżenie z cienkimi końcówkami. Rozwiązanie. Proste cięcie co sześć tygodni, minimalne warstwy. Drugi błąd – zły kolor z zaznaczonym odrostem lub utlenionymi odcieniami. Rozwiązanie. Wybieranie neutralnych odcieni, które rosną z godnością. Dyskretne balayage, żadnych mocno zaznaczonych pasm. Trzeci błąd – przesadne wykończenie, które wygląda jak kask. Rozwiązanie. Mniej produktu, więcej ruchu, subtelny połysk, blowout, który wygląda naturalnie. Czwarty błąd – tanie akcesoria, które zdradzają brak wyrafinowania. Rozwiązanie. Spinki z acetatu, owinięte gumki, dobrze zrobiony niski kok. Piąty błąd. Puszenie się, tłusty odrost i suche końcówki jednocześnie. Rozwiązanie. Szczotka z naturalnego włosia, przezroczysty suchy szampon, lekki olej tylko na końcówki. Szósty błąd. Zaniedbywanie skóry głowy.
Rozwiązanie. Cotygodniowy peeling skóry głowy, masaż podczas szamponu, dbanie o korzeń tak jak o twarz. Siódmy błąd. Nieużywanie ochrony termicznej przed ciepłem. Rozwiązanie. Ochrona termiczna zawsze, bez wyjątków, przed jakimkolwiek gorącym narzędziem. To siedem błędów, siedem rozwiązań. I różnica między dalszym wyglądaniem, jakbyś próbowała, a wreszcie wyglądaniem, jakbyś należała. Bo spójrz, będę z tobą szczera. Są kobiety, które obejrzą ten film, zgodzą się ze wszystkim i będą dalej robić dokładnie to samo, bo zmiana wymaga wysiłku. Ale są inne, które teraz wstrzymają się, spojrzą w lustro, naprawdę szczerze ocenią własne włosy. I to one pójdą do przodu. Bo podczas gdy większość inwestuje w torebkę i buty, żeby wyglądać bogato, ty zainwestujesz w to, co naprawdę się liczy, w to, co obramowuje twoją twarz każdego dnia, w to, co porusza się, gdy obracasz głowę, w to, co odbija światło przed jakimkolwiek akcesorium, w twoje włosy. I zanim odejdziesz, pozwól, że zadam ci pytanie. Czy uważasz, że te wskazówki mają sens? Czy naprawdę wdrożysz przynajmniej jedną z nich? Jeśli podobał ci się ten film, skomentuj poniżej, które zdanie najbardziej cię poruszyło. Może to być włosy, które błyszczą bardziej niż kolczyk, sprawiają, że wyglądasz bogato. Lub cienkie końcówki nie mówią, że jesteś nowoczesna, krzyczą, że nie masz czasu i kierunku. Lub jakiekolwiek inne. Skomentuj tutaj, bo chcę wiedzieć, która z tych prawd najbardziej cię poruszyła. I jeśli chcesz dalej uczyć się kodów elegancji, które zmieniają sposób, w jaki jesteś postrzegana na świecie, rozważ zostanie sponsorką kanału poprzez nasz klub członkowski z cenami od sześciu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Społeczność Lukratywna Elegancja została stworzona dla tych, którzy są zmęczeni próbowaniem i chcą zacząć być. Od wewnątrz, ze spokojem, z inteligencją. Wchodzisz jednym kliknięciem. I wychodzisz z kodami, których eleganckie kobiety uczą się w ciszy, w domu, od wczesnych lat. Kliknij przycisk Zostań członkiem i dołącz do tej grupy. Bo na koniec dnia elegancja nie jest szczęściem, nie jest genetyką, nie jest pieniędzmi, jest wiedzą. Jest zrozumieniem kodów, które bogate kobiety zawsze znały, ale nigdy nie wyjaśniały. A teraz ty wiesz, twoje włosy mogą cię teraz zdradzać lub mogą cię podnosić. Wybór należy do ciebie. Ale przynajmniej teraz wiesz dokładnie, co robić. I to już stawia cię przed dziewięćdziesięcioma procentami kobiet tam na zewnątrz, które próbują wyglądać elegancko, ale popełniają błędy w szczegółach, które naprawdę się liczą.